Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Miasto Jaszczurów, tajemnicze podziemia Los Angeles, materiał 28 stycznia 2021 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Ruchliwe Los Angeles, wciąż zajętego problemami własnej egzystencji, stoi ponad zaginionym miastem katakumb, wypełnionego nieprzebranymi skarbami oraz nienaruszonymi zapisami rasy humanoidów, daleko bardziej rozwiniętymi intelektualnie i naukowo niż ludzie istniejący w dniu dzisiejszym. Jak wierzy w to G. Warren Shafet, inżynier geolog górnictwa, aktualnie zaangażowany w próbie dostania się do zaginionego miasta głęboko w ziemi, poniżej Fort Moore Hill, tajemnic ludzi jaszczurów znanych z legend Indian amerykańskich. Znaleziono katakumby miasta ludzi jaszczurów. Inżynier wykopał szyb pod FT Moore Hill w celu znalezienia systemu tuneli i bezcennych skarbów legendarnych mieszkańców. Shafet i jego niewielka ekipa asystentów wierzy w to, że labirynt korytarzy i bezcenne złote tablice są do znalezienia poniżej miasta Los Angeles. Tak więc inżynier ów właśnie wykopał szyb o głębokości 250 chyba stóp, tak mi się wydaje, plus minus 83 metry, zaś otwór wejściowy znajduje się na posesji starego Banninga w North Hill, skąd jest widok na Sunset Boulevard, Spring St i North Broadway. Dzięki swojemu urządzeniu Radio X-Ray inżynier stwierdził, że wykrył on obecność minerałów i tunele poniżej poziomu gruntu, zaś dzięki swym aparatom był on w stanie prześledzić przebieg tuneli i krypt tworzących zaginione miasto. Tak więc planuje on dalsze pogłębienie szybu aż do osiągnięcia poziomu 1000 stóp, plus minus 333 metry do czasu zakończenia całej operacji. Schaffert posłyszał legendę o ludziach jaszczurach dzięki Radio X-Ray. Poza tym przeczytał on o niej w bibliotekach i muzeach.
Wiedziałem, że znajduje się ponad systemem tuneli. Inżynier wyjaśnił, że wyjaśnił to nazajutrz i wykonałem mapę przebiegu tych tuneli, pozycji największych pomieszczeń znajdujących się na trasie ich przebiegu, a także miejsca złożenia dużych ilości złota, ale nie mogę zrozumieć ich znaczenia. Następnie Szafet został zabrany do małego wodza zielonego liścia z plemienia Hopi do Arizony, a którego angielskie nazwisko brzmi El McLean. Ten wtajemniczył go w legendy, które, jak powiedział Shanfeld, właśnie zostały znalezione. Wielka katastrofa. Zgodnie z legendami opowiedzianymi Szafetowi przez El Makina i namiarom z Radio X-Ray udało się ustalić położenie jednego z trzech podziemnych miast rozlokowanych na wybrzeżu Pacyfiku, a które zostały skonstruowane przez ludzi jaszczurów po cudzysłów wielkiej katastrofie, która się wydarzyła około 5000 lat temu. Ta legendarna katastrofa miała kształt wielkiego języka ognistego, który cudzysłów nadszedł z południowego zachodu, niszcząc wszelkie życie na swojej drodze. Zaś droga ta miała kilkaset mil szerokości. Podziemne miasto zostało wykopane jako schron przed następnymi kataklizmami tego rodzaju. Zaginione miasto zostało wykopane przy użyciu środków chemicznych zamiast kopania i wyciągania ziemi przez ludzi jaszczurów zostało ono wywiercone do oceanu, dokąd jego tunele dobiegają, jak twierdzi legenda. Przypływ przemieszcza się w najniższym z portali tunelowych i zmusza powietrze w górnych tunelach do ruchu, powodując ich wentylację oraz cudzysłów oczyszczanie i dezynfekcję dolnych tuneli, twierdzi legenda. Wielkie pomieszczenia w kopułach wzgórz pod miastem. Labirynt ten jest mieszkaniem dla 1000 rodzin, zbudowany cudzysłów tak jak buduje się wysokie budynki z nienaruszonymi zapasami żywności z różnych roślin, które zostały zmagazynowane w katakumbach, zapewniając możliwości przeżycia ludziom, jaszczurom przez długi czas do kolejnego ognistego kataklizmu na Ziemi, czyli prawdopodobnie chyba wybuch jakiegoś wulkanu, superwulkanu, trudno określić, cudzysłów miasto Jaszczurka.
Ludzie jaszczury, legenda określa ich jako jaszczury czy jaszczurki, jako symbol długiego życia. Zgodnie z legendą, ich miasto leży podobnie jak jaszczurka, rozciągając się swoim ogonem na południowy zachód, daleko poza ulicami Piątą i Hope, zaś głowa znajduje się na północnym wschodzie, przy ulicach Lookout i Marda. Główne pomieszczenia miasta znajduje się dokładnie pod South Broadway, koło drugiej ulicy. Jak twierdzi inżynier Safeld i legenda, chyba tak to wyglądało. Główne pomieszczenie jest łącznikiem dla wszystkich części miasta i dla wszystkich płyt z zapisami, twierdzi legenda. Wszystkie zapisy były wykonane na złotych tablicach długich na 4 funty, raczej stopy, funty trudno określić, 1,2 metra to może stopa, i szerokich na 14 cali, 35,56 cm. Na tych złotych tablicach złoto ma symbol życia dla tych legendarnych ludzi jaszczurów. Będzie znaleziona, spisana historia Majów, a na jednej szczególnej tablicy, której lewy dolny róg został utracony, cudzysłów, będzie zapisana historia całej rasy ludzkiej. Inżynier Szufeld stwierdził, że zrobił rentgenogramy 37 takich tablic i że 3 z nich mają urwane lewe dolne rogi. Moje radiowe i rentgenowskie obrazy tuneli i pomieszczeń, które są podpowierzchniowymi pustkami i złotych obrazów z doskonałymi rogami, bokami i końcami są dowodem naukowym na ich istnienie, powiedział on. Jednakże to legendarna historia pozostaje spekulacją, póki się ich nie wykopie. Nawiasem mówiąc, interesuje mnie masa i cena takiej jednej płyty. Zakładając, że mamy do czynienia z płytą z litego złota próby 9999 i że jej grubość wynosi tylko pół centymetra, to jej waga powinna wynieść około 41 kg. Mamy zatem do czynienia ze skarbem wynoszącym jakieś 1524 kg złota, no powiedzmy 1500, bo kilka trafli było uszkodzonych, co w przeliczeniu wynosi około 55 milionów 969 280 dolców, czyli 189 milionów 159 tysięcy 375 chyba złotych poliniackich po kursie z dnia 24 listopada 2014 rok, czyli teraz jeszcze więcej. Ludzie jaszczury, zgodnie z tym, co mówi Macklin, były na wyższym poziomie intelektualnym od współczesnych ludzi. Potencjał intelektualny ich dziewięciolatków dorównywał najbardziej utytułowanym wśród współczesnych ludzi. Jak bardzo byli oni zaawansowani, niechaj świadczy fakt, że stosowali rozwiązania chemiczne w czasie wykopywania tuneli i sal swego miasta, bez usuwania ziemi i skał, i opracowali oni cement o wiele mocniejszy i lepszy niż jakikolwiek używany we współczesnych czasach, a który pokrywa powierzchnię ścian, stropów i spągów w tunelach i pomieszczeniach. Miasto na wzgórzach. Macklin powiedział, że legendarną radną Indian amerykańskich było prowadzenie poszukiwań zaginionego miasta we wnętrzu łańcucha wzgórz, cudzysłów, uformowanych w kształt końskiego kopyta. Kształt wzgórz otaczających region faktycznie to przypomina znaleziska. Urządzenie radiowe Schafelta zawiera głównie cylindryczny szklany pojemnik, w których znajdują się miedziane druty wskazujące na minerały i tunele podziemne, a zatem wirujące ponad minerałami lub kołyszące się, kiedy tunel znajduje się powyżej wyrobiska. On używał tych instrumentów w poszukiwaniu kopalin, powiedział on. Wiadomo, że Amerykanie kochają się w tajemnicach, wszak w tych latach publikował C.A. Smith, H.P. Lovecraft i R.E. Howard oraz legion ich naśladowców, więc temat tych innych czy tych dawnych był na topie. Literatura spod znaku kultu biła rekordy popularności, a zatem nihil novi sub sole, ale zainteresowało mnie coś innego, co nie pozwoliło na odrzucenie tego tekstu jako kolejnej bajeczki, a mianowicie odkrycie dziwnej formacji leżącej w Oceanie Spokojnym w okolicach Malibu, które leży w aglomeracji Los Angeles na 34 stopniu Pierwszej minucie 50 sekundzie północ i 118 stopniu 46 minucie 43 sekundzie na zachód. Formacja ta znajduje się na 33 stopniu 59 minucie 56,96 sekundzie na północ i 119 stopniu pierwszej minucie 56 sekund i 33 na zachód. Jest to ogromne podwodne wejście znalezione u wybrzeży Kalifornii w okolicy Point Dume. Miejsce okazało się świętym Graalem dla badaczy UFO i USO, którzy szukali czegoś takiego od 40 lat. Płaskowyżowa struktura o rozmiarach 1,35 na 2,45 mil i 2,16 na 3,92 km, znajdująca się 6,66 mn na 12,3 km od lądu, natomiast wejście pomiędzy wspornikami na 2745 ft na 915 metrów szerokości i 630 ft chyba stopa na 210 metrów wysokości. To jest właśnie coś takiego, co wygląda na strop chroniący przed bombami atomowymi o 500 stóp plus minus 170 metrów grubości, piszą amerykańscy ufolodzy. Pytanie brzmi, na ile to wszystko jest wiarygodne? Gdyby to udało się potwierdzić, to byłoby to największa sensacja stulecia, natomiast o wszystkim tym jest raczej cicho i sza. No i jeżeli się tym ktoś na serio zajął, to na pewno nie ufolodzy, tylko US Navy i Agencję Bezpieczeństwa USA. Jest jeszcze jedna obiekcja natury geologicznej, a mianowicie region Los Angeles jest silnie sejsmicznym, bowiem przebiega tam cała sieć aktywnych uskoków tektonicznych i granica pomiędzy płytami północnoamerykańską i pacyficzną. Obie te płyty przesuwają się w przeciwnym kierunku i trą o siebie krawędziami, co powoduje trzęsienia ziemi.
Ktokolwiek wybudował to miasto, był mistrzem w asejsmicznym budownictwie podziemnym. Sama legenda o ludziach jaszczurach przywodzi mi na myśl domysły niektórych paleontologów, że po wielkim wymieraniu, które miało miejsce 64 miliony 800 tysięcy 34 lata temu na Ziemi, pozostały jakieś dinozaury z gatunku Troodon czy choćby Velociraptor, z których na drodze przyspieszonej, wymuszonej przez surowe warunki środowiskowe ewolucji powstały gady rozumne, Dinosaurodi sapientis. Gady schroniły się pod ziemią, a teraz chcą na nią powrócić i dlatego, jak sądzą niektórzy badacze, mamy na Ziemi to, co mamy, postępującą zagładę gatunku Homo sapiens, realizowaną w białych rękawiczkach bez użycia BMR, wszak Ziemia i jej przyroda musi zostać nietknięta dla nowych starych panów. Prawdę powiedziawszy, jest to dla mnie bardzo wiarygodne niż majaczenie o jakichś kosmitach przybywających do nas diabli wiedzą skąd i niczego nie pragnących, jak rozbrojenia i zbetonizowania ludzkości, a co za tym idzie, zapewnienia jej kolejnego bezkonfliktowego złotego wieku, totalnej prosperity i dobrobytu dla każdego. O kosmitach, którzy są doskonałą legendą dla Dinosaurodi sapientis, którzy wmawiają naiwnym i łatwowiernym ludziom bajki o przybyszach z kosmosu, a co z kolei przeżuwacze hamburgerów łykają jak gęś kluski, bo to pasuje im do ich wypranych z kretynizmu mózgów. To niekoniecznie musi być moje zdanie. Jak wyglądało, tak pokazałem. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.